No, można powiedzieć, że skończyliśmy na surowo. Teraz już tylko pielęgnacja. Dojechaliśmy do końca płotu. Tutaj zrobiliśmy, odświeżyliśmy wszystko. Nowe miejsca parkingowe dla pracowników. No jest na około pięć samochodów. Z tamtej strony też na pięć. Dzisiaj powstała ta ścieżka. No, trzeba teraz poobsypywać i wygrabić tutaj ładnie. Ścieżka jest dosyć długa. Chłopcy się dzisiaj spisali. Idzie kierowniczka na odbiór. Kierowniczka na odbiór idzie, mówię.
Najwyższa Izba Kontroli.
N I K. No i tutaj się zazębia z tą ścieżką. Tu jest drugi parking. Dochodzimy tutaj, czyli tutaj są te Kasi rabaty, paprotnik i te inne. No i ścieżka prowadzi dalej wzdłuż hali, tam aż do przodu, obok wiaty. Masa pracy, mamy satysfakcję. Teraz możemy się już bawić.